Marta, jaka jest Twoja definicja kobiety wszechmocnej?
Zastanawiałam się nad tym, bo jurorki wybierały wszechmocną wśród kobiet. I wszystkie 5 kandydatur, które przedstawiła nam WP Kobieta, no to są wyjątkowe kobiety, na pewno. To był trudny wybór. Dla mnie wszechmocna wśród kobiet to jest kobieta, która ma odwagę mówić, kiedy inni milczą. To jest kobieta, która potrafi stawiać czoła przeciwnościom losu, która idzie z pewną taką pogodą ducha przez życie, życie, które czasami nie rozpieszcza, która potrafi zarażać właśnie swoim optymizmem czy swoimi pomysłami inne kobiety, inspirować je, motywować. I takie są tutaj dzisiaj będą właśnie takie kobiety. <laughs>
Ponieważ też Ty otwarcie mówisz o swojej chorobie, co uważam, że jest bardzo dobre i na przykład zawsze popieram, gdy znane osoby pokazują taką normalność i bo często mamy wyobrażenie, że osoby z pierwszych stron gazet z niczym się nie borykają i tak dalej, więc jak się czujesz?
Czuję się coraz lepiej. Mówię, że wracam do siebie, ponieważ znalazłam wreszcie właściwą opiekę, taką holistyczną. I jakby biorę, ten rok w ogóle poświęciłam swojemu zdrowiu. Uznałam, że kończę 40 lat i pora uporządkować pewne sprawy i się naprawdę tym zająć, ale tak od początku do końca. Jest to długi proces, ale przyznam szczerze, że warto się nad tym pochylić, ponieważ ja czuję, że wraca ta Marta optymistyczna, witalna, ta, która ma mnóstwo pomysłów, jest jasna. Warto się zająć swoim zdrowiem.